Czy Kizo i Bletka są razem?
Razem jesteśmy tutaj, to, to prawda.
No powiem wam, że tego, że spotkamy się pod Pałacem Kultury i Nauki, to się nie spodziewałem. Cześć!
Cześć wszystkim.
Czegoś się nauczymy.
Czegoś się nauczycie, tak. Przy okazji pokażemy trochę kultury. Przed wami premiera chyba najbardziej wyczekiwanej epki na polskim rynku muzycznym, czyli PATOPOP. Jak się czujecie, jak nastroje na chwilę przed, bo to już kilkanaście godzin zostało.
Tak, ja się nie mogę doczekać <laughs> już, aż wszyscy to usłyszą.
Świetnie.
A powiedzcie mi, czy wy w ogóle na tym etapie stresujecie się jeszcze wydawaniem nowej muzyki? Czy sukces tych singli utwierdził was w takim przeko- przekonaniu, że pójdzie mega dobrze?
Ja nie mam tak, że się stresuję, tylko czuję taką gigantyczną ekscytację, że zawsze mam tak, że nie mogę się już doczekać i przebieram nóżkami.
A Kizo, jak jest u ciebie?
Takie zdobywanie wiecznie tych pierwszych miejsc w Polsce na listach i, i tak dalej jednak tworzy gdzieś w człowieku tą presję, e, wywołuje tą presję jakby we mnie, ale nie, no chyba już na miękko to wszystko idzie.
W informacji prasowej przeczytałem, że Kizo i Bletka to duet, który nie miał prawa się udać. Co to znaczy i dlaczego?
Wow, nie wiem, nie, nie spotkałam się z tym.
Kto tak powiedział?
Taką macie informację w swojej informacji prasowej w preorderze, kiedy można zamawiać płytę. Chyba nie było konsultowane.
Kto to pisał?
<laughs> To to pisał. To chyba jakiś żarcik.
Tak żarcik będzie. Przeczytałem, że jest to PATOPOP Volume jeden, czyli rozumiem, że w momencie wydania tego krążka wasze drogi muzyczne się nie rozchodzą, tylko macie coś jeszcze w planach w przyszłości.
Myślę, że nasze drogi się nigdy nie rozejdą. <laughs>
Okej, to taka mocna obietnica.
Tak, a jeżeli chodzi o muzykę, to mamy przygotowaną drugą część jeszcze albumu, e, która będzie prawdopodobnie w ogóle dłuższa niż ta pierwsza e, i to będzie już mniej taka letnia muzyka, więcej poważnych treści, no ale na to musicie poczekać.
U was wszystko zaczęło się od singla Taxi. Z tego co wiem, to e, tobie fani wskazali Bletkę, ty się do niej odezwałeś, ty pojechałaś wtedy do Gdańska. Pamiętasz, jakie emocje towarzyszyły ci podczas tej podróży z Krakowa do Gdańska? Jakie miałaś oczekiwania i wyobrażenia dotyczące Kizo?
Wiesz co, no byłam przejęta tym wszystkim, bo y, to była taka pier- pierwsza taka sytuacja w moim życiu, kiedy ktoś się zgłosił do mnie, że chce ze mną zrobić jakiś numer, więc byłam niesamowicie szczęśliwa, podekscytowana. No dużo, dużo emocji mną szastało i nie mogłam się też doczekać po prostu, jak już będę w studiu, ale też troszkę miałam stresa <laughs> przed y, nową przygodą, że tak powiem. Y, no i co? No i finalnie <laughs> to była najlepsza rzecz, która mi się przytrafiła.
A ty, Kizo, pamiętasz to pierwsze spotkanie z Bletką? Wiedziałeś, że się nie zakończy na jednym numerze?
piętnaście minut schodziła na dół, byłem już zdenerwowany na nią, ale, <laughs> ale w końcu, w końcu, w końcu przyszła. Eee, nie no, była trochę zestresowana, ale fajnie, szybko wpadliśmy do studia, szybko zwinie, w piętnaście minut to zamknęliśmy. Później już był czas na imprezę.
Naprawdę.
To co ty robiłaś przez tych piętnaście minut?
Krążyłam. <laughs> Chyba. Nie no, wiesz, jakoś tam szybkie poprawki, szybkie, wiesz, <laughs> modły, żeby wszystko wyszło pięknie, bo jeszcze pamiętam, że przyjechałam z chorym gardłem, więc dodatkowo nie dość się stresowałam, to jeszcze bałam się, że nie wypadnę tak, jakbym chciała. No ale tak jak mówię, finalnie wszystko wyszło naprawdę fajnie, była dobra zabawa, nagraliśmy to szybko, poszliśmy na pad thaia, no i tak to się zaczęło.
A powiedz mi, Kizo, czy jeżeli rozpoczynasz pracę nad jakimś konkretnym kawałkiem, już na tym etapie producenckim, pisania, nagrywania, wierzysz, że to może być hit, który będzie pierwszym potrójnie platynowym singlem w Polsce?
Czy będzie potrójnym,
Platynowym, diamentowym, przepraszam.
czy będzie potrójnym diamentowym, to w sumie nigdy o tym nie myślałem, ale raczej mam tak, że jeżeli jakiś numer już nagrywam, to od początku wiem, że robię go pod hit i że będzie hitem. No gdzieś po prostu mam tego nosa do hitów, no nie bez powodu mam taki duży nos, nie?
To prawda, ale zawsze jest tak, że jak powiesz, że to jest hit, to to zawsze jakoś jest hit. <laughs> Zresztą zawsze jak on coś powie, to tak po prostu jest albo będzie.
Mhm. Zastanawiam się jeszcze taka rzecz, jak wy się w ogóle do siebie zwracacie w studiu nagraniowym? Po imieniu czy Kizo Bletka?
Różnie, różnie.
Ja mówię Blecia.
Ja mówię, Patryk, Kizo.
Okej, po prostu. Ostatnio, nie wiem, czy widziałeś to, Kizo, bo to było sporym wiralem w sieci. Była u nas Doda i powiedziała taką rzecz, że to początkowo ona miała śpiewać w taksi. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Na początku faktycznie robiłem trochę ten numer pod nią, ale gdzieś tam no nie udało nam się dogadać w sprawie tego utworu. Ja oczywiście nie jestem obrażony w żaden sposób, po prostu nie chciało mi się odpowiadać.
Czyli można powiedzieć, że w sumie trochę zajęłaś miejsce Dody. Możemy, możemy tak powiedzieć? Nie możemy tak powiedzieć?
Nie, ja bym tak nie powiedziała.
Taki splot przypadków. O, może tak.
Ja się o tym, ja o tym nie wiedziałam.
Nie wiedziałaś? Okej. To w takim razie mam jeszcze do was y, pytanie. Właściwie do ciebie.
Wcześniej, wcześniej nie wiedziałam.
Mhm.
<laughs> Przepraszam.
Właściwie do ciebie, Bletka. Jak ty się w ogóle odnajdujesz w tym świecie show biznesu? No bo zadebiutowałaś nie tak dawno, a wiemy, że równocześnie prowadzisz swoją karierę solową.
No jest to ciekawe podwórko, tak bym to powiedziała. I dużo, dużo się dzieje, taki rock and roll.
Mhm.
<laughs> No ale na razie dobrze się odnajduję. Bardzo mi jest fajnie na tym podwórku.
A wiesz, że jest jedna informacja, taka podstawowa, której nie ma o tobie w sieci, na przykład na twojej Wikipedii?
Jaka?
Nie ma twojego wieku. Wyczytałem, sprawdziłem, zrobiłem swój research. Wiem, że urodziłaś się dwudziestego siódmego marca, ale nie wiemy, w którym roku.
Słuchaj, <laughs> może, może przeszukasz jeszcze raz i może wtedy znajdziesz.
Jest jeszcze jedno pytanie, które mam wrażenie rozgrzewa Polaków do czerwoności. W momencie, kiedy wpisałem czy Kizo, pierwszą podpowiedzią było, proszę zgadywać,
<laughs> No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
czy Kizo i Bletka są razem? Muszę zadać to pytanie. Są razem tutaj, a jak jest w życiu?
Razem jesteśmy tutaj, to, to prawda.
Kizo?
Czy coś dopowiesz? Czy ta mina już zdradza wszystko?
No jest. No, jako że widzimy się prawie codziennie, to jesteśmy razem w życiu, no.
Tak, zgadzam się.
A jak podchodzicie w ogóle do tego, że ludzie za wszelką cenę was parują, próbują shipować?
Nie szypują w sumie. <laughs> Pasujemy do siebie.
No, na Tinderze dałbym w, w prawo się daje, czy w lewo, bo ja nie wiem.
Ja
Prawo, prawo.
W prawo się daje, dobra, dałbym, dałbym w prawo.
bym da, double match.
<laughs>
Double match.
Ale w ogóle z tego, co widzę na waszym Instagramie, to wy chyba lubicie trochę podsycać te plotki, co?
Jak podsycać? Nie, no lubimy się po prostu.
Moje słoneczko, coś tam.
To jest normalka.
No jest git, nie?
Tak po prostu.
No tak.
Dobra. To słuchajcie, to jeszcze ostatnie pytanie odnośnie wydawnictwa. Co chcecie, żeby wasi słuchacze wyciągnęli z Patopopu?
Ja bym chciała, żeby się bawili do tego jak najlepiej.
Mhm. I ty, Kizo?
Jak najwięcej szczęścia w odnajdywaniu, jak najwięcej odnaleźć szczęścia po prostu w słuchaniu muzyki, dużo rozrywki i zabawy, no bo po to ta pierwsza część epki właśnie po to jakby powstała i, i po to wychodzi właśnie na lato, żebyście się po prostu do tego świetnie bawili.
Mhm. A skoro mówimy o pierwszej części, to wiem, że macie w planach drugą część, nawet może cały long play.
Mhm.
Jeszcze dwa tysiące dwudziesty czwarty, czy raczej celujecie w dwa tysiące dwudziesty piąty?
Końcówka roku.
Końcówka roku, dokładnie.
No to w takim razie czekamy. Życzę powodzenia z tym projektem, życzę powodzenia z karierami solowymi. No i pewnie gdzieś tam się jeszcze przecinamy na drodze, a wy tym, tymczasem promujcie.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Buziaki.
Radio eska.